Uroczystość odsłonięcia pomnika upamiętniającego ofiary obławy augustowskiej odbyła się pod kościołem pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa i Męczennika w Dąbrowie Białostockiej. Z terenu gminy, w obławie straciło życie ponad 20 osób.
Na ziemi dąbrowskiej powstał pomnik. Pomnik niezwykły, nietuzinkowy, przyciągający oko przechodnia i spojrzenie przejeżdżającego nieopodal ulicą 3 Maja kierowcy, niejednego kierowcy i pasażera. Dzieło to, co wymaga podkreślenia, nie powstało bez wybitnego, tu podkreślam, wybitnego architekta, wspaniałego autora Marka Karpa. Nie sposób nie wypowiedzieć słów uznania do wykonawcy technicznego, naszego pięknego autora i wykonawcy już tego dzieła, które widzimy, Tomasza Gładczuka, który ze swoją ekipą stanął na wysokości zadania, proszę Państwa, i w niecałe 3 tygodnie wykonał to dzieło pracy rąk ludzkich. Wielkie dziękuję za serce i pomoc okazaną podczas długiej drogi do powstania miejsca pamięci 26 ofiar z naszej ziemi dąbrowskiej. Dziękuję Wam za te godziny rozmów, narad, pomysłów, ale też modlitw o pomyślność w tym jakże ważnym dziele. Słowa podziękowania kieruję również do wolontariuszy zbiórki na pomnik, harcerzy, radnych Rady Miejskiej, radnych seniorów z gminy Dąbrowa Białostocka i zwykłych i niezwykłych mieszkańców gminy Dąbrowa Białostocka. Pomnik ofiar obławy augustowskiej z gminy Dąbrowa Białostocka to nic innego jak hołd oddany naszym przodkom. Właśnie tak przejawia się nasz lokalny i ogólnonarodowy patriotyzm.
Obława augustowska była operacją wojskową przeprowadzoną w lipcu 1945 roku przez oddziały Armii Czerwonej, Wojska Ludowego Komisariatu Spraw Wewnętrznych Związku Radzieckiego oraz wydzielone oddziały Ludowego Wojska Polskiego i Urzędu Bezpieczeństwa.
2 miesiące po zakończeniu II wojny światowej na terenie formalnie sojuszniczego i suwerennego państwa obce wojska otoczyły Puszczę Augustowską i okoliczne miejscowości. Dążąc do likwidacji podziemia niepodległościowego, aresztowały ponad 7 tysięcy naszych rodaków.
Część z nich nigdy nie powróciła do swych domów. Dzisiaj wiemy, że zostali zamordowani przez Sowietów niedługo po zatrzymaniu. Bez sądu, bez procesu, bez prawa do obrony. Zginęli i zostali pogrzebani w nieznanym do dziś miejscu. O ofiarach tej największej zbrodni na narodzie polskim po II wojnie światowej pamiętamy i będziemy pamiętać. Właśnie teraz w Polsce stopniowo burzone są już ostatnie obiekty propagandowe gloryfikujące żołnierzy Armii Czerwonej i funkcjonariuszy Związku Sowieckiego, czyli tych, którzy między innymi brali udział w pacyfikacji ziemi augustowskiej i suwalskiej. Niech zatem w polskiej przestrzeni publicznej ich miejsce zajmą nowe pomniki, takie jak ten odsłonięty dzisiaj w Dąbrowie Białostockiej, upamiętniający córki i synów narodu polskiego, którzy oddali za polską sprawę to, co najważniejsze, zdrowie i życie.
Celem operacji było rozbicie oddziałów partyzanckich operujących na pograniczu polsko-litewskim, w Puszczy Augustowskiej i na terenach do niej przyległych.
Zbrodnia obławy augustowskiej to największa akcja pacyfikacyjna po II wojnie światowej, która zakończyła się zamordowaniem wielu żołnierzy połakowskiego niepodległościowego podziemia na terenie czterech powiatów, powiatu sokólskiego, augustowskiego, sejneńskiego i suwalskiego. Liczby ofiar rzeczywiście do dzisiaj nie znamy. Przez długi czas sądzono, że była to liczba około 600. Dzisiaj z najnowszych badań, danych, zwłaszcza poznanych dzięki rosyjskiemu Stowarzyszeniu Memoriał, które zostało rozwiązane przez Putina niedawno, dzięki profesorowi Nikicie Pietrowowi, ale także dzięki korespondencji rodzin ofiar obławy augustowskiej z rosyjskim FSB, wiemy, że tych ofiar mogło być około 2000, a może nawet ta liczba mogła być większa od tej, którą wymieniam. Dokładna liczba nie jest znana. Nie jest znane także miejsce spoczynku doczesnych ofiar. Sądzimy, to jest najbardziej dzisiaj prawdopodobne, ale nie jest zbadane, że to może być miejscowość Kalety, tuż za granicą Polski na terenie obecnej Białorusi. Mamy trzy piękne znaki pamięci na rondach w Augustowie, Suwałkach, Sokółce. Mamy piękny znak pamięci wymowny na Jasnej Górze w Częstochowie, poświęcony obławie augustowskiej. Mamy na grobie Nieznanego Żołnierza tablicę memorialną. To sprawa ostatnich lat. Staraliśmy się o to, zabiegaliśmy o to. Wcale nie było to też łatwe. Mamy wreszcie dzisiaj pomnik w Dąbrowie Białostockiej. Musimy zrobić wszystko, żeby dotrzeć do pełnej prawdy o obławie augustowskiej, ale jednocześnie czynić wciąż wszystko, co możliwe, aby ona się stała ważną częścią naszej wspólnej świadomości historycznej, zbiorowej świadomości narodowej, świadomości patriotycznej Polaków w całej Polsce, nie tylko tutaj.
Aresztowania, przesłuchania, tortury i śmierć w nieznanym miejscu. Jedną z osób aresztowanych była Zyta Kucharzewska. Była to piękna, młoda dziewczyna, niespełna 20-letnia, która jeszcze za okupacji niemieckiej należała do podziemia, do ruchu niepodległościowego i po wkroczeniu Sowietów również tam działała.
Została aresztowana najprawdopodobniej z donosu sąsiada i przesłuchiwana, torturowana dosłownie o rzut kamieniem od własnego domu rodzinnego. Jej brat, młodszy od niej o 4 lata Józef, schowawszy się w chlewiku, śledził, jak to wyglądało na posesji Szarejków. Koło chlewika stał stolik, a przy nim siedział jeden z oficerów sowieckich. Przy stoliku więźniowie idący z chlewików do domu Szarejków na przesłuchania odpowiadali na pytania śledczego i składali najpierw podpisy. Wiele razy widziałem też, jak prowadzili moją siostrę, często słaniającą się. Potem z domu Szarejków słyszałem jej krzyk i jęki. Łatwo było ją odróżnić, bo była jedyną kobietą. Jednego starszego już Polaka podczas przesłuchania zatłukli na śmierć. Ładowali ich do samochodów i wywozili w stronę lasu. Zapakowali gęsto 11 samochodów, które już nie wróciły. Na moich oczach wyprowadzili też moją siostrę i zabrali na śmierć. Kończąc, chciałabym powiedzieć, że musimy pamiętać o tym, że każda decyzja, jaką w życiu podejmujemy, ma swoje konsekwencje. Albo dobre, albo złe. Nie ma czegoś takiego jak neutralność moralna. Nam nieraz wydaje się, że najlepszym rozwiązaniem jest milczenie, ale kiedy milczymy w obliczu ludzkiego dramatu, to tak naprawdę przyczyniamy się do tego, że ten dramat potęguje się, staje się jeszcze większy. Nam nie wolno milczeć, nawet jeżeli widzimy zalążki zła. Trzeba stanowczo nazywać rzeczy po imieniu.
Zachodnia Europa cieszyła się z wolności, a my jako naród w większości tak naprawdę płakaliśmy po kątach w domu. Płakaliśmy, bo tej wolności wiedzieliśmy, że nie będziemy mieli przez najbliższe lata i o tą wolność dalej będziemy musieli walczyć. A nasi nowi okupanci, Rosja sowiecka, ludzi, którzy najbardziej chcieli dążyć, którzy nie chcieli się poddać, którzy cały czas dążyli do wolności, chcieli zlikwidować. I to właśnie w tej obławie synowie, najwięksi patrioci tej ziemi zostali wywiezieni, zostali zabici i zlikwidowani.
Czym była obława augustowska, wszyscy wiemy. Dziś to było również nam wielokrotnie przypominane. Choć od tamtych wydarzeń minęło już ponad 78 lat, nadal wspominamy i te wspomnienia wywołują ogromne emocje. Dlaczego? Dlatego, że wówczas wiele osób, a wśród nich również i ci mieszkańcy ziemi dąbrowskiej, zginęli za to, że byli Polakami, byli prawdziwymi Polakami. Dziś żyjemy w świecie, który przypomina nam, że wartości takie jak wolność i niepodległość nie zostały nam dane raz na zawsze, że musimy je szanować, pielęgnować i wzmacniać.
Zbrodnia przeciw ludzkości, albowiem ona została skierowana przeciwko niewinnym ludziom.
Ludziom, którzy byli ofiarami terroru. Ofiarami terroru komunistycznego. Dzisiaj, kiedy odsłaniamy ten pomnik, oddajemy hołd tymże ofiarom. Pamiętamy o ich losie. Pamiętamy o tym, że nigdy, nigdy nie możemy zapominać o ofiarach zbrodni systemów totalitarnych. Chcielibyśmy, aby ten pomnik był miejscem pamięci, był miejscem refleksji, aby przypominał o tragicznych wydarzeniach z lipca 1945 roku i o tym, że nigdy nie możemy dopuścić do tego, aby takie zbrodnie się powtórzyły.
Zostały również wręczone pamiątkowe przypinki oraz podziękowania osobom wnoszącym wkład w budowę pomnika. Pomnik jest znakomitym wyrazem patriotyzmu oraz przypomnieniem, że nie wolno zapominać o zbrodni i ludziach, którzy stracili życie w tamtym tragicznym okresie.